Zanosiło się na to, że to będzie coś znacznie mniej typowego, no bo w pierwszych kilkunastu minutach fabuła ciekawie się zawiązuje, postacie mają tajemnice, wydaje się, że nieoczywiste, ale nie. Niestety im dalej w las, tym bardziej typowo się dzieje w tej produkcji, a szkoda, bo potencjał był znacznie większy. No bo nie oszukujmy się, jeżeli szukacie czegoś poważnego, co Was skłoni do myślenia, do refleksji, co zostanie w głowie na dłużej, to zdecydowanie nie ten adres. Wręcz przeciwnie, totalne przeciwieństwo tego adresu, bo to bardzo, bardzo luźny, powierzchowny, płytki film, który zapowiadał się na coś znacznie lepszego, na coś, co może nie, że zostanie w głowie, ale chociaż sprawi, że te romkomowe romansidła zostaną trochę przełamane, te schematy zostaną przełamane. Ale nie, niestety wszystko jest tutaj straszliwie typowe, chociaż muszę przyznać, że kiedy zaczęłam oglądać tę produkcję, tak kilkanaście minut mnie wciągnęło i to wystarczyło, żebym została do samego końca, chociaż oczywiście ten film jest przeciągnięty, ale jednak było w nim coś takiego, co sprawiało, że może jednak ta sytuacja będzie inna i chciałam to zobaczyć. Ja mam na imię Ola i jest to recenzja nowego hiszpańskiego filmu, młodzieżowego filmu, trzeba powiedzieć, pod tytułem Przez moje okno, a traves de mi ventana w języku oryginalnym. Wiadomo, trochę akcent mi się przesunął, ale jeżeli wrzucicie w Google, to znajdziecie. Zresztą w opisie jest też oryginalny tytuł. W każdym razie, tak jak wspomniałam, ta produkcja zaczyna się dość interesująco. Jak na XXI wiek przystało, wszystko zaczęło się od hasła do Wi-Fi. No i to było trochę intrygujące, trochę naznaczone humorem, takim delikatnym, nie jakimś nie wiadomo jak wysublimowanym, ale jednak. I to sprawiło, że chciałam zobaczyć, o co tutaj będzie chodzić, bo oto poznajemy Raquel. Raquel wydaje się być zwykłą nastolatką, z tego co kojarzę ma 18 lat, wygląda na typową szarą myszkę, ale jest stalkerką. I to taką stalkerką z krwi i kości, taką, która przypomina Joe z serialu Ty. No bo ona zbiera wszystkie, ale to wszystkie informacje na temat swojego sąsiada, bogatego sąsiada, który jest częścią wielkiej firmy, firmy z sektora finansowego, którą stworzył jego ojciec, a on jest jednym z trzech braci. Jest Artemis, Apollo i Ares. Trzech braci, których imiona zaczerpnięte są z mitologii greckiej, aż prosiło się tutaj o konflikt tragiczny. I tak jest tutaj konflikt tragiczny. W każdym razie ona zbiera wszystkie informacje i nagle on wykrada jej hasło do Wi-Fi. Brzmi to trochę podejrzanie, zwłaszcza że już te lata nastoletnie trochę mam za sobą.
I trochę mi to zazgrzytało, że taki bogacz zainteresował się jej hasłem do Wi-Fi, no coś tutaj jest nie tak. No ale Raquel zdaje się w ogóle o tym nie myśleć, no bo jest nim zauroczona. Ona uważa, że jest w nim zakochana, zakochana w tym obrazie, który zebrała z tych danych. Więc zaczyna się intrygująco, ale później, no właśnie, robi się strasznie typowo i mamy tutaj typowych bohaterów. Takich wypisz, wymaluj, jakbyście sobie wzięli schematy bohaterów z komedii romantycznych albo z romansideł i owrzuconych do tej produkcji, nie za bardzo nawet jakoś ociosanych, dopasowanych, po prostu. Ale mimo wszystko były tutaj momenty, które sprawiły, że zaczęłam się trochę bulwersować i na szczęście twórcy to wyprostowali. Ale o tym będzie zaraz. Najpierw chciałam przypomnieć, że będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał i ja zawsze zapraszam do komentowania, staram się odpisywać na praktycznie wszystkie komentarze. Jestem ciekawa Waszych opinii, no bo jest to typowe romansidło, ale uważam, że nie jest fatalne, nie odbiega od tych typowych romansideł, więc jest po prostu bardzo, bardzo przeciętne, tak, żeby po prostu włączyć coś, zawiesić oko i zapomnieć za jakiś czas, ale nikomu nie robi to jakiejś wielkiej krzywdy, więc nie uważam, że jest to o coś strasznego i w ogóle parę elementów mi tutaj mocno zazgrzytało, ale nie czynią tego filmu fatalnym. No ale właśnie chciałam się skoncentrować na bohaterach, na tym, jak oni są tutaj zaprezentowani, no bo właśnie mamy typowe postaci. Mamy Yoshiego, który jest typowym przypadkiem uwikłania friendzone. I to takim typowym, typowym, no bardziej kurczę się tutaj tego nie dało wpasować, bo Yoshi podkochuje się w Raquel i Yoshi jest troszeczkę odklejony, w sensie nie ma więcej przyjaciół poza Raquel i Danielą. Daniela, w ogóle mogłabym już o niej teraz powiedzieć, bo Daniela to jest taka postać, której równie dobrze mogłoby w ogóle nie być, bo ona nic nie wnosi. Ona jest typową przyjaciółką imprezowiczką, która lubi zmieniać partnerów, partnerki jak rękawiczki i jest bardzo płaską postacią. Mówię, ona praktycznie nic tutaj nie wnosi, jakby jej nie było, to nic by się nie wydarzyło, ale mamy trio, bo w takich produkcjach zwykle jest trio. No i Yoshi podkochuje się w Raquel i początkowo jeszcze było mi go trochę szkoda, w sensie nie, że o Jezu, jaki biedny Yoshi, tylko rozumiałam jego punkt widzenia, no bo jego najlepsza przyjaciółka nie chce jej stracić i tak dalej, ale z drugiej strony im dalej w las, tym on nie wykazuje żadnej inicjatywy, on nie okazuje tego, że chciałby czegoś więcej. I dopiero gdy sytuacja się zaognia, dopiero gdy okazuje się, że może ją stracić na rzecz innego, no to wtedy się aktywuje. No jakże to jest typowe w tego typu produkcjach, być może też w życiu, nie wiem. Ale chodzi mi o to, że Yoshi miał znacznie większy potencjał. Można było go poprowadzić jako postać trochę bardziej przewrotnie. Ale niestety tak się nie zadziało. No ale właśnie, mamy Raquel. Raquel, która jest intrygująca. Raquel, która początkowo wydaje się być szarą myszką, ale właśnie przypominała mi Joe z serialu Ty.
A to dlatego, że jest straszliwą stalkerką i nosi w sobie tajemnicę i zadrę w sercu i cały czas czyta jedną książkę i lubi pisać i ma bardzo bujną wyobraźnię. Widzicie, że tutaj było naprawdę bardzo duże pole do manewru, ale twórcy jednak, mimo tego, że początkowo robią z niej postać tajemniczą, robią z niej postać, która może mieć jakieś ukryte, ciemne motywacje, potem wszystko sprowadza się i tak do typowego romansidła. Szkoda, naprawdę szkoda, bo chciałabym zobaczyć jej bardziej mroczną naturę. Wydaje mi się, że ta bohaterka mogłaby sobie z tym poradzić, że scenariusz do tego pasował. No ale nie, nic takiego tutaj nie znajdziecie, typowe romansidło. No i mamy jeszcze tego Aresa, greckiego boga, który jest wykorzystywany jako hasło Raquel. Raquel, która trochę zna się na komputerach, ale jeżeli chodzi o zabezpieczenie swojego komputera, no to już tak niekoniecznie. Wydaje się nawet, że ona udaje, że się zna na komputerach. No ale tak jak mówię, była ciekawą postacią. Natomiast Ares jest takim typowym bad boyem, który początkowo zachowuje się okrutnie. I u mnie zapaliła się już na samym początku taka czerwona kontrolka. Bałam się, że w tej produkcji będą gloryfikowane toksyczne zachowania, bo tych toksycznych zachowań na początku jest całkiem sporo. Zresztą sama fabuła, sama kanwa tej historii. No zobaczcie, Raquel, która zrobi wszystko, żeby skłonić go do tego, żeby ją pokochał, bo ona sobie wyobraziła coś na podstawie tego, co zobaczyła w internecie i ma jego obraz w głowie, ale nie wie tak naprawdę, jaki jest. I ona naprawdę jest w stanie zrobić wszystko, byle się do niego zbliżyć. I tutaj tych sygnałów ostrzegawczych było naprawdę bardzo dużo. Bałam się, naprawdę bardzo się bałam, że miałam taki moment, że chciałam to wyłączyć, zwłaszcza że mamy tutaj dużo scen rozbieranych i szło to trochę w stronę, nie wiem, jakiegoś 50 twarzy Greya. Znaczy przesadzam oczywiście, ale trochę za dużo tego, jak na tego typu produkcję, bo można było te momenty wykorzystać na analizę psychologiczną bohaterów. Nie mówię, że jakąś rozbudowaną, ale żeby trochę bardziej pogłębić ich historię, a trochę w pewnym momencie wypadają płasko, poza tym początkiem, który jest zachęcający. No ale na szczęście twórcy wpadli na pomysł, żeby jakoś wytłumaczyć te zachowania Aresa. Od razu mówię, nie nastawiajcie się, że to tłumaczenie jest jakieś super nowatorskie, bo nie jest, jest typowe, jak wszystko w tej produkcji, praktycznie wszystko, ale jednak dzięki temu ta gloryfikacja toksycznych zachowań została odsunięta i na szczęście się tutaj nie pojawia, bo był już taki moment, że się zastanawiałam, co twórcy tak naprawdę chcą tym osiągnąć. Ale na szczęście trochę lepiej poprowadzili ten temat, wyciągnęli kilka rzeczy z, nie chcę tutaj bardzo spoilerować, dlatego ważę słowa, z historii Aresa i z historii jego rodziny. Mamy tutaj oczywiście takie typowe antagonizmy, czyli bogaty ojciec, ojciec, który sam do tego wszystkiego doszedł, ojciec, któremu nikt nie pomagał, który chce to wpoić swoim synom, synom, którym trudno będzie to wpoić, bo wychowywali się w luksusie i mają inne priorytety.
Ale mimo że Ares jest tym bad boyem, to on jest powierzchownie bad boyem, to mogę powiedzieć, bo to też widać od samego początku, że tak samo jak Raquel, on tworzy taką skorupę, ona tworzy skorupę pewności siebie, że co to nie ona, taka hop do przodu, nic jej nie rusza, a w środku aż wszystko w niej pęka. I on ma całkiem, całkiem podobnie i na szczęście twórcy w jakiś sposób to tłumaczą. Także w ostatniej chwili, kiedy już miałam się bulwersować, że nie, w ogóle co ci twórcy tutaj robią, wyprostowali trochę temat, zrobiło się z tego typowe romansidło, ale na szczęście nietoksyczne. Tyle, co mogę powiedzieć, to to, że Przez moje okno to bardzo, bardzo standardowe romansidło dla młodzieży, które nic nie wnosi do tego gatunku, które powiela schematy, które wykorzystuje takich utartych bohaterów, wrzuca ich do tej produkcji i nawet jakoś bardzo nie dopasowuje do tego, co tam się dzieje, ale ma w sobie coś takiego na samym początku, co sprawia, że jednak chce się zobaczyć, jak ta historia się zakończy, do czego to wszystko doprowadzi i czy w ogóle do czegoś, co przełamie chociaż jeden schemat. I jakiś tam być może przełamuje, ale tutaj musiałabym już zdradzić zakończenie i w ogóle to, co doprowadziło do tego zakończenia, ale nie uważam, że to jest jakaś fatalna produkcja. To jest takie 5 na 10, jeżeli chodzi o ten gatunek, bo oczywiście nie porównuję z innymi gatunkami, ale takich filmów jest mnóstwo, szybko się o nich zapomina i to są topowe produkcje na rozluźnienie. Jest zgrabnie zrobiona, estetycznie zrobiona, bohaterowie są przyjaźni, nieźle się ich ogląda, nie są jacyś drewniani, nie odebrałam tutaj tego tak, że oni nie wiedzą, co grają, bo radzą sobie dobrze, bo tak jakby grali właściwie trochę siebie, więc nie ma czegoś takiego tutaj, że o Boże, chciałam wyłączyć, bo aktorzy są niedopasowani do roli. Akurat to zagrało i mówię, kadry są estetyczne, ładne, przyjemne, ale to tak zwykle jest w tych hiszpańskich produkcjach, więc pod tym względem ten film nie odbiega od nich. Także jeżeli szukacie lekkiego filmu na wieczór, na rozluźnienie, na takie włączenie i nawet robienie czegoś w tle, to Przez moje okno zdecydowanie się sprawdzi i gwarantuję, że szybko zapomnicie o tym filmie, ale nie robi nikomu krzywdy, więc nie uważam, że należy go fatalnie oceniać, bo na szczęście twórcy wybrnęli z tego toksycznego zachowania, które zaczęli prezentować praktycznie na samym początku, no nie na samym kawałeczek dalej. I to by było już wszystko ode mnie. Standardowo zapraszam do sekcji komentarzy, jestem ciekawa Waszych opinii na temat tej produkcji, jeżeli już oglądaliście, albo planujecie oglądać, albo w ogóle lubicie tego typu filmy, czy romkomy, romansidła, czy hiszpańskie produkcje. Ja muszę przyznać, że mam słabość do tych hiszpańskich produkcji, nawet jak są jakieś takie bardzo marne, to dobrze mi się ogląda, dobrze mi się ogląda tych aktorów, dobrze mi się ogląda scenerię, więc to zawsze działa na korzyść tego typu filmów czy seriali. I standardowo będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!